Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry. Piwo to moje paliwo, czyli Rycho po prostu Rycho.
I jaju po prostu jaju.
Proszę pana, dzisiaj to my mamy piwo takie, ale to takie, że ja się nie mogę doczekać.
Że tak naprawdę jakbyśmy y, chcieli, właściwie my byśmy chcieli, ale wiemy, że to nie y, jest y, słuszna decyzja, to ten odcinek mógłby trwać w nieskończoność.
Czyli dwadzieścia cztery godziny i potem zapętlony.
Na dobę. Tak jest.
Mianowicie, co my mamy? No mamy, proszę państwa, takież oto piwko. Siewca elitaryzmu. Siewca <laughs> elitaryzmu. Ja nie wiem, czy tu widać dobrze, ale powiem wam, to jest Lemmy. Lemmy, y, który jest największym Lemmym wśród wszystkich Lemmy.
Takim on to jest on Lemmym.
I o tym za chwilę jeszcze.
O tym za chwilę i trochę dłużej może.
Może. <laughs> Ale w każdym razie jest to browar Harpagan.
Tak.
A właściwie, proszę pana, to nie jest browar Harpagan.
Harpagan w kooperacji.
W Harpagan w kooperacji, ale jeszcze bardziej nie Harpagan, bo to jest poznańskie browary rzemieślnicze, dawniej zwane jako browar Harpagan.
Yeah.
Ale logo browaru Harpagan tutaj jest, czy one są poznańskie?
Czyli nowy Harpagan, czy Harpagan do potęgi.
Czy Harpagan zwany poznańskimi browarami rzemieślniczymi?
Tak.
W każdym razie Harpagan. Harpagan, który słynie z piw ciemnych i z dziwnych nazw.
Z bardzo dziwnych nazw i bardzo e, przedziwnych etykiet do tych nazw one się jakby odnoszą.
Tak. <laughs> Ta jest, ta jest najnormalniejsza i troszkę odchodzi od ich tutaj takiego...
Bardzo odchodzi. Bardzo odchodzi od wszystkiego.
No ale w końcu. I to jest Harpagan i Maria Konopnicka. Maria Konopnicka, wbrew pozorom, nie chodzi tu o znaną pisarkę, a chodzi tu o blogera zajmującego się muzyką metalową, filmem, on jakieś tam opowiadania pisze i tak dalej. No i jak się wiadomo, jak się zajmuje muzyką metalową, to my lubimy takie rzeczy, wszystkie takie, wszystkie metalowe rzeczy.
Tak, no, pfa, to jesteśmy już jego fanem, mimo tego, że jeszcze nie wypiliśmy tego piwa.
Tak. Nie wypiliśmy tego piwa, a z bloga niewiele czytaliśmy. Przeczytamy składzik, bo to jest double I P A, ale to double, ten double to jest taki double, że on ma dziewięć i jeden alkoholu.
No.
To jest taki double double.
A to nie jest West Coast.
Nie, i to nie jest West Coast, to jest taki double double.
To jest double double.
Plato ma dziewiętnaście, tak, Plato ma dziewiętnaście, ma wodę ma, ma słód jęczmienny ma, ma słód owsiany jeszcze ma, ma słodowość, ma płatki pszenne ma, ma granulat chmielowy, te chmiele mają i drożdże tu są, wiadomo, bo jakby te drożdże nie, nie było, to by nic z tego nie było.
Czyli tribel. A. Słodowość.
A a propos drożdży, to tutaj na stronie wynalazłem Harpagana, że drożdże podczas fermentacji słuchały Reggae in Blood, no to wiadomo, Left Hand Path, czyli Entombed, Blessed Are the Sick, Morbid Angel, debiutancka płyta.
Slayer. Morbid Angel.
No i wiadomo, że te dziewięć jeden pieści przełyk z łagodnością wokalu Glena Bentona, a chmiele Chinook, Simcoe i Citra zagrały z odwagą i wirtuozerią samego Chucka Schuldinera, czyli yy, to jest grupa The Side. The Side. No i wie, tak, no łomot.
Łomot.
<laughs> No i goryczka, goryczka, która was znajdzie szybciej niż wybrzmiewa najkrótszy z utworów Napalm Death, czyli z płyty Scum. Jest tam utwór, który trwa sekundę i trzy dziesiąte. Chociaż odtwarzacz pokazuje tam pięć sekund, czy trzy sekundy, ileś tam dalej.
I po... Trochę więcej, tak, tak, tak.
On trwa sekundę i trzy dziesiąte sekundy. Nie pamiętam tytuły.
I jest to najszybszy kawałek na świecie.
Ja cierpię, czy coś takiego jest. W każdym razie płyta Scum i to jest najkrótszy kawałek na świecie. I tak ta goryczka ma tutaj zabrzmieć. Ale jeszcze przejdźmy do tego, tego, tego. Biała gorączka, proszę Państwa. Biała gorączka jest to książka, to jest biografia, autobiografia Lemmy'ego Kilmistera, ale bardzo szczególna. Jak widzicie, to ta książczyna nie, nie jakoś nie grzeszy grubością i objętością, ale czyta się to jak jednym tchem.
Jednym tchem. To jest książka na raz i to nie jest książka na dzień. To jest na raz, na chwilę, na teraz, na już.
Yy,
Dzisiaj w tej chwili zaczynasz i za chwilę kończysz.
po prostu siadać i koniec.
Koniec. I to jest najszybsza książka świata. To jest tak szybkie jak muzyka yy, Motorhead.
Wciąga jak kryminały, thrillery i tak dalej. Tak.
Tak, tak dynamiczna.
Czyta się jak powieść. Jest to autobiografia Lemmy'ego ze współpracy Jani i Giannis Garca.
Tak. To kobieta tam pomagała w temacie.
Pomagała mu w temacie. Tą książkę tak się czyta, że naprawdę to jest... No, w życiu nie czytałem takiej autobiografii, która by wciągnęła mnie jak powieść.
Tak dynamiczna i tak wciągająca jak powieść. I mało tego, nawet ktoś, kto nie lubi gościa, kto nie lubi zespołu, kto nie lubi stylu muzycznego, to polubi.
To polubi. To polubi.
Bo to jest napisane jak powieść sensacyjno, rock'n'rollowo, ee, baśniowa.
Tak, to brzmi jak powieść. Wydało to wydawnictwo Kagra w dwa tysiące siódmym roku. Raczej jest nie do kupienia to, ale można poszukać po antykwariatach i po różnych aukcyjnych serwisach, ewentualnie tam.
Tylko. Po żadnym... Do księgarni się nie pójdzie, nie zamówi.
Nie, w księgarni tego nie ma. Naprawdę książka rozwala. Rozwala system, jeśli chodzi o biografię, to jest w ogóle ewenement.
Jedno, to jest tak, to jest element i to jest biała, to jest biały kruk.
Ciężko to... Biały kruk. Biała gorączka jest białym krukiem.
Czyli biała gorączka. A adekwatna jest w ogóle nazwa, czyli tytuł tej książki bardzo, ale to już polecam przeczytać i dopiero będziecie wiedzieli, o czym mówię.
Lemmy.
A tym, którym tą książkę pożyczyłem i nie chcieli oddać, to kopa zasadzić powinno się dawno.
Tak. Takiej książki nie wolno nie oddawać.
Takiej książki y, trzeba mieć ją. W sensie, po, powinno ją się mieć, jeżeli się nie ma miedzi, to się na dupie siedzi.
Tak, wypadałoby ją mieć. Tak. Ma się co innego, mosiądz na przykład.
Na <laughs> przykład.
Dobra, otwieraj pan to piwo, a już nie mogę. No nie mogę, już nie mogę wytrzymać, bo tu...
Nie chcę się zatrzymać, jestem już zmęczony.
Proszę bardzo. I tutaj polewamy. Browar Harpagan Double I P A. Ja jeszcze tego nie próbowałem, powiem szczerze.
A ja jak najbardziej.
Ja jeszcze tego... Ale dzisiaj zakupiłem sobie...
Dzisiaj nie.
Ale ja zakupiłem sobie dzisiaj trzy.
No i bardzo dobrze. Słuszna to jest decyzja.
Bez próbowania.
Bez próbowania, bo proszę pana, to jest naprawdę Thunderadej.
No pia... Piana śmietana. Piana śmietana, proszę pana.
Tak jest.
Piana śmietana.
Piana śmietana.
Piana śmietana, coś tu, tu dzieje, dzieją się takie rzeczy.
Że nikt nie zaprzeczy.
Yy, bardzo łagodny aromat. Taki delikatny, chociaż przez pianę może się nie przebija.
Delikatny. Delikatny. Jest delikatny, w sensie nie jest agresywny, ale już czuć, że to jest to.
Tak, owoce cytrusowe, takie sytuacje, to co powinniśmy w takim, takim I P A, double I P A, chociaż nie czuć karmelku żadnego, co często w double I P A
Zgadza się. Nie. Nie. Jest niby pożądane. Moim zdaniem to niby jest bardziej.
nie, niekoniecznie. Dla mnie niekoniecznie.
Dla mnie nie.
Nie musi być
Dla mnie nie. Kiedyś na początku kariery pijacko tej rzeźmiejśniczej, tak, to owszem, ten karmel mi pasował.
białogorączkowej. Tak.
I wtedy były te kisy wybisy, to miały dużo tam karmel.
No, wiadomo. No, Crazy Mike'i
Natomiast dokładnie i do dzisiaj mają.
to dzisiaj mają. A tutaj, tu tego
Natomiast tu tego nie ma, przynajmniej w zapachu.
w zapachu nie ma nic. No pięknie pachnie chmielowo, chmielowo-cytrusowo. To jest tak, nie można tego z niczym pomylić, to jest I P A.
Nie, nie. To jest, to jest klasyka. To jest klasyka.
Takie klasyczne. Spróbujmy, bo tak przez tą pianę gęstą.
Przebijmy się przez pianę tą.
Jakby ktoś powiedział, że to ma dziewięć jeden alkoholu, to bym powiedział, nie jesteś osioł. Powiedział tak bym mu.
Byś powiedział i o.
I o, tak, tak bym mu powiedział, gdyż tego alkoholu nie czuć tu kompletnie, jakbym jakiś session pił. To jest dziewięć i jeden.
Tak jest.
Zdradzieckiej bardzo to jest.
To jest bardzo zdradzieckie, ale to nie jest niemieckie, ani radzieckie.
dziewięć i jeden. Ale goryczka, panie, goryczka to faktycznie atakuje z prędkością Napalm Death.
Światła i zostaje tam, na podniebieniu.
Tam. Tak.
I to tak na środku, nie gdzieś tam na końcu. Po, i później dopiero do, idzie, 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 o, i tu. I to jest...
Mieli rację ci, co tu napisali, że to atakuje z szybkością Napalm Death, bo to tak jest. Ona jest natychmiast.
Tak, to jest sekunda.
To nie musisz mlaskać, nie musisz szukać tej goryczki.
Nie, nie.
Ona jest, po prostu jest. Od razu.
I mało tego, to się rozlega gdzieś tam, tutaj w, w tych y, usuniętych wszystkich dziurach po zębach y, i tych mądro, głupoty zęba też.
Natychmiast. Tak, tak. Też, tak.
No.
To właśnie jest ta, ta goryczka. To jest przede wszystkim goryczka.
Goryczka.
Jest.
Goryczka, bo tu jeżeli się wącha, to jeszcze te owoce cytrusowe gdzieś balansują z goryczką. Natomiast jak wypijesz, to najpierw jest goryczka, a później trzeba się trochę doszukać owoców.
To mlaskiwać. No to, to tak, to, to dosyć proste chmiele i znane były używane Citra, Simcoe, Chinook, czyli mamy tutaj te grejpfruciki, jakiegoś pomarańcza, coś troszkę mandarynki, takich dupereli, o których nie warto wspominać.
Tak. Na tym to polega, no. Zgadza się. Mhm.
Bo najważniejsze tutaj jest to, że to jest piwo o smaku piwa z wielką goryczką.
Zgadza się. I z delikatnym posmakiem pamelo.
I o, no, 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 tak, no, tak, a, no, pomelo.
Teraz. No, no, teraz to poczułem. No. I super. I super. Tak.
No, właśnie, po, po, me, pomelodyjnie.
Czyli taki słodki grejpfrut. Pomelodyjnie, tak.
Pomelodyjnie. Jak była ta melodia, tym skum, ona była tak, tam, uj, no, to tak, to właśnie to jest tak pomelodyjnie.
Tak. Tak. Kiedyś miałem kasetę na początku lat dziewięćdziesiątych pod tytułem trzysta sześćdziesiąt utworów w sześćdziesiąt minut.
I tam oni się ścigali z tym utworem chyba, no, ale chyba nikt go nie pokonał.
Ale chyba nikt nie, ale nikt nie, nikt go nie pokonał. Sekunda, trzy, tam jest trzy dwanaście chyba. Sekunda i trzy dwanaście.
A odtwarzacz tego nie widzi i pokazuje zawsze więcej.
Nie widzi. Pięć, tam dwa czy trzy zależy, nie wiem chyba jaki to ma odtwarzacz.
Tak.
Ale to jest tak, to jest czad. To płyta Scum Napalm Death. Jak ktoś nie słucha, polecam naprawdę, bo to się bardzo różni ta płyta od tych teraźniejszych płyt. To jest zupełnie, to nie jest ten zespół, to jest, ale ja widzę rozwój.
Oczywiście, to nie jest ten, to, to jest inny zespół, to jest inny zespół. No, to jest duży progres i ta płyta ostatnia, która tobie się bardzo podobała, mi średnio, e, to ona jest tak, jakby to był w ogóle nowy skład, nowa muzyka, nowe wszystko pod, pod tą samą nazwą, tak?
Tak.
E, no, ale tutaj ponoć drożdże słuchały Slayera, to powiem wam, że to jest, to nie jest tylko Raging Blood, to jest, to, to jest naprawdę e, pierwsza płyta.
Nie, nie.
Cała. To jest cała pierwsza płyta.
<laughs> Ale to klasycznie tak. To klasycznie tak z tą okładką, z tym, z tym kółeczkiem, z tym <laughs> tak, pentagramem z mieczy.
Klasycznie. To jest, tak, dokładnie, dokładnie z tym pentagramem, tak? To jest pierwsza, to jest pierwsza płyta.
Tak, dokładnie, tak.
Jeżeli chodzi o gorycz i jad, i jad, to jest pierwsza cała płyta.
Pierwsza płyta, tak. To jest, to jest pierwsza płyta.
No,
No i Morbid Angel, pierwsza płyta, jak najbardziej.
no tak, no i to, a Morbid Angel pierwsza płyta to jest najlepsza Morbid Angel płyta.
No, no tak, też mi się tak wydaje.
No, jedna z naj albo najlepsza.
Zgadza się. No nie, no piwo jest rewelacja. Dla mnie sztos. Dla mnie sztos, można pić bez przerwy.
Sztos, sztos, sztos zawsze i wszędzie.
No tak, dla mnie sztos.
Biała gorączka.
Biała gorączka.
A tu biała pianka.
Znaczy piwo nazywa się siewca elitaryzmu. No elitaryzm.
Ale naprawdę to jest najbardziej czytelna nazwa z Harpagana i najczytelniejszy e, rysunek, wizerunek, etykieta, bo tam jest taki bałagan.
Tak, od razu wiadomo, o co chodzi.
Tak, tam jest e, e, szczerodupi smokodylus.
No tak, no bo tam trzeba było szukać, co autor miał na myśli.
E, dokładnie.
Ja już przestałem, znaczy przestałem po drugim piwie już tak robić.
Wiesz, ale to, ale człowiek się zmęczył przy dociekaniu, co gość miał na myśli, tak, e, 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 projektując etykietę, i wtedy musiałeś się napić, żeby to zrozumieć.
Musiał się napić.
To ja, to ja rozumiem to koncepcję ogólnie.
Dokładnie. Tak, to tak, tak. A, a to jest, ale popatrz pan, a tutaj jest wszystko jasne, proste, wiadomo, o co chodzi.
Musiałem być nawalony, żeby zrozumieć, co, o czym oni chcą powiedzieć. Tak, tak jest.
Nie dość, że
Chociaż Lemmy jest tu oczywiście delikatnie schowany, ale kto wie, to wie.
kto wie, to wie, a kto nie wie, ten się dowie, jak przeczyta Białą Gorączkę i inne rzeczy.
No. Ten się dowie. Dokładnie.
No i posłucha płyt Motorheadu.
Wszystkich.
Wszystkich. Przechodzimy do poezji.
Siejmy elitaryzm wspólnie z Harpaganem i Marią Konopnicką, metalowym tytanem. Lemmy z etykiety łypie na nas okiem, on tego browaru może być prorokiem. Więcej takich sztosów dla naszych podniebień.
I nosu. Trzymajcie się kufli, kadzi, butli, metalowych płyt. Cześć.
I ja.